Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Karolina Bartosik, Wrocławski Park Technologiczny. Moim Państwa gościem jest pani profesor Dorota Waśko-Czopnik. Dzisiaj zajmiemy się tematem, który może nie powinien znaleźć się w cyklu podcastów pod tytułem Zdrowa przyszłość, ale jednak się znalazł i pewnie spotka się z ogromnym zainteresowaniem. Używki. Dzisiaj będziemy mówić tylko o kawie i o winie.
Bardzo dobre połączenie i <laughs> nie zawsze musi być złe. Złota zasada jest taka, że co za dużo, to niezdrowo i chyba to jest najlepsza odpowiedź na to, czy używki są złe, czy dobre. Oczywiście jak za dużo, to wiemy, problem jest zawsze. Natomiast czasami bywa też nietolerancja pewnych składowych używek, czyli na przykład zła tolerancja czy właśnie wina, czy zła tolerancja kawy, co na przykład może wynikać z nadwrażliwości na kofeinę. Natomiast w ostatnich czasach pojawiało się dużo takich ciekawych publikacji, które właśnie wskazywały, że to, co uznaliśmy, że jest niedobre, czyli nadmiar kawy, zbyt dużo kawy, to też jest pojęcie względne.
Tak. Co to znaczy właśnie za dużo?
Co dla kogo jest za dużo. Czy właśnie wino, które od tysiącleci jest napojem nie tylko bogów, ale również i naszym ludzi maluczkich i ma swoje też korzystne wpływy. No to, więc pytanie, czy faktycznie są to złe rzeczy? Raczej nie, bo pokazują właśnie badania, że te ciekawostki takie wyłuskują dobre strony, czyli na przykład 3-4 kawy dziennie, co może jest dla kogoś za dużo, ale jednak większość z nas tyle kaw wypija. To jest na przykład czynnik, który chroni przed rakiem trzustki, nie? Co jest, wydawałoby się dziwne.
Czyli antyoksydanty.
Antyoksydanty, skład kawy, jej działanie. Do końca nie wiadomo, jak to działa, ale były badania, które wskazywały na przykład, że chroni przed rakiem trzustki. Ma też korzystny wpływ na wątrobę. Dużo się mówi teraz o stłuszczeniu wątroby, o różnych chorobach wątroby. Oczywiście to nie jest takie proste przełożenie jeden do jednego, ale de facto jakiś wpływ ochronny właśnie może jako działanie przeciwzapalne czy antyoksydacyjne w jakimś stopniu ma. Duże badania do dużej populacji pokazują, że ten korzystny wpływ był, zwłaszcza u osób, które systematycznie przez wiele lat piją określone ilości kawy, mniej więcej porównywalnej z dnia na dzień. Natomiast wino jako wino, czerwone, białe, do wyboru, różowe, co kto woli, natomiast czerwone wino z punktu widzenia medycznego jest może najzdrowsze ze względu na zawartość resweratrolu, czyli tego, co nam udrażnia tętnicę, zapobiega miażdżycy, wszelkim im powikłaniom, więc czerwone wino może w pierwszym rzędzie, chociaż nie każdy dobrze toleruje. Wytrawne gatunki wina czerwonego są gorzej tolerowane, często mogą występować bóle głowy. Też zawiera dużo histaminy To jest taki kolejny element, że u osób predysponowanych do alergii czy z jakimś niedomogą enzymów rozkładających histaminę, przy dużej ilości wina mogą się pojawić bóle głowy, niekoniecznie wynikające z samego działania alkoholu, a w zasadzie jego metabolitu, czyli aldehydu octowego, który właśnie powoduje osławionego kaca, którego nie wie.
Mhm. Ja tutaj zapytam na pewno, zadam pytanie, które każdy chciałby zadać. Co to znaczy dużej ilości?
No właśnie, <laughs> to jest względne i bardzo indywidualne, bo zwyczajowo mówi się lampka dwie, to jest taka do przyjęcia wieczorem, do kolacji jak najbardziej. Czy butelka to już jest dużo, czy mało? To już znaczy pół butelki to też jest taka ilość, gdzie już można powiedzieć, że dużo. De facto nie, poza pewnymi skalami psychiatrycznymi, które określają stopień uzależnienia, nie ma, trudno jest określić, jaka ilość jest tym za dużo. No wiadomo, taka, która działa niepożądanie.
Czyli predyspozycje osobnicze tutaj bezwzględnie najważniejsze.
Jedna dokładnie, natomiast standardowa lampka wina 120 ml, jedna, dwie, to myślę, że to jest w zakresie takiego właśnie przeciętnego spożycia. Natomiast i tutaj działanie wina jest bardzo korzystne, aczkolwiek ten korzystny wpływ, który jest związany z działaniem alkoholu również, bo alkohol nie jest taki do końca zły, działa rozkurczowo, rozluźniająco, tonizująco, jest najstarszym lekiem, jeżeli tak możemy porównać, przeciwdepresyjnym, uspokajającym, w związku z czym ma wiele dobrych cech, oczywiście w umiarze, natomiast takim, jeśli wiążemy to z winem, to faktycznie daje nam pewien sposób wyciszenia i bardzo wiele osób stosuje sobie ten taki środek zapobiegawczy po całym dniu, bo jako element rozluźniający. Natomiast nawet niewielkie dawki wina spożywanego systematycznie, mówimy tutaj o takim właśnie codziennym piciu jednego, dwóch kieliszków, już może powodować niestety nieodwracalne zmiany wątroby i prowadzić do marskości wątroby.
Mhm.
I to na przykład pokazano na populacji francuskiej, gdzie no, oni świetnie funkcjonują.
Czyli jednak nie do końca jest tak dobrze.
Dlatego zawsze ta równowaga jest potrzebna, ponieważ no, oni mają mniejszy problem z chorobami układu krążenia, dzięki właśnie między innymi resweratrolowi, preferują czerwone wina, prawda, półwytrawne, wytrawne, czyli te, które są jakby najbogatsze tutaj. Natomiast systematyczne picie wina powoduje jednak marskość wątroby i dla nich problemem nie jest miażdżyca i choroby cywilizacyjne wszelkiego rodzaju, czyli naczyniopochodne. Większym problemem staje się marskość wątroby, gdzie
Czyli wybór należy do nas, proszę Państwa.
dokładnie, więc tutaj ten złoty środek, czyli odpowiednie wyważenie ilości, więc na pewno nie ma powodu, że jeżeli lubimy wino, żeby z niego całkowicie rezygnować. Okazjonalnie jak najbardziej może być w ilościach umiarkowanych. Natomiast no, systematyczne, nawet niewielkie picie, bo bardzo często jest taki pogląd, że jeżeli mało, ale codziennie, to nie szkodzi. A to nie jest prawda, bo jednak Alkohol jest środkiem toksycznym i codzienne jakby stymulowanie toksyną, patrząc z tego punktu wątroby, też może wpływać niekorzystnie i powoduje przemianę, a zwłaszcza jeżeli to się nałoży na stłuszczenie wątroby, które jest bardzo częste w tej chwili, praktycznie większość osób ma problemy z chorobą stłuszczeniową wątroby, więc tutaj mamy problem, który jest wzmacniany.
Czyli nie ma w zasadzie bezpiecznej dawki alkoholu. Mhm. Czyli w zasadzie osoby ze stłuszczeniem wątroby powinny unikać wina w zupełności.
No, nie jest ona polecana. Natomiast jeżeli to jest okazjonalnie, to krzywdy nie zrobi. Natomiast no, systematyczne picie wina na zasadzie, że oczyszczam tętnicę, to niekoniecznie.
<laughs>
<laughs>
A jeszcze jak jesteśmy przy kawie, może wspomnimy o herbacie. Niektórzy twierdzą, że jest bardziej uzależniająca, wszystko zależy od ilości, ile herbat dziennie, czy mówię tutaj o takiej zwykłej herbacie, nie mówię o herbatach ziołowych, bo one oczywiście rządzą się innymi prawami.
Mhm.
A co moglibyśmy powiedzieć, jak zachęcić albo zniechęcić do picia herbaty?
A myślę, że nie trzeba zniechęcać. Raczej to też jest kwestia wyboru. Są osoby, które po prostu lubią herbatę i piją jej bardzo dużo. Niektóre osoby piją bardzo mocno, ale wtedy zazwyczaj nie piją kawy. W herbacie czarnej jest też duża ilość kofeiny, więc jeżeli jest taka naprawdę esencjonalna ta herbata, to zarówno i teiny, i kofeiny, które mają porównywalny efekt na nasz układ nerwowy stymulujący, jest podobny, więc te osoby zazwyczaj już nie piją kawy, tylko skupiają się na takiej właśnie mocnej herbacie. Aczkolwiek herbaty, jeżeli już pijemy, to powinniśmy pić ciepłą. Nie dopuszczać do tego, żeby ona była taka mocno wystudzona, zimna.
Czyli mrożone herbaty nie są dobrym pomysłem?
Nie, mrożona to jest zupełnie inna, ale taka, że na przykład stoi nam na biurku i pijemy 3 łyki, zapominamy o niej, przypominamy sobie wtedy, kiedy już mamy taką srebrną warstwę na powierzchni i ona jest zupełnie zimna.
Mhm. <laughs>
Wtedy się wytrąca najwięcej garbników, najwięcej substancji, które działają drażniąco dla śluzówki żołądka. Więc herbata powinna być pita ciepła, no letnia, ale właśnie unikać takiej odstanej, mówiąc popularnie, herbaty, która jest duża. To też dotyczy właśnie nawet też herbaty zielonej. Już wychodzimy poza czarną, ale też bardzo dużo osób pije zieloną herbatę ze względu na smak, na też takie właściwości pobudzające. To też jest taka ciekawa herbata, bo w zależności od tego, czy ją parzymy krótko, czy długo, to ma właśnie działanie albo pobudzające, albo uspokajające.
Zielona herbata ostatnio stała się bardzo modna, podobnie zresztą jak biała, prawda? Zyskuje na popularności.
Tak, tak. I też ma swoje właściwości też znowu z jednej strony łagodzące dla żołądka, natomiast powinniśmy ją pić ciepłą. Nie powinniśmy pić też za gorących płynów, to znowu ze strony przełyku, bo przełyk nie lubi, jak jest coś bardzo gorące. I to może w połączeniu z innymi toksynami tak zwanymi środowiskowymi, z innymi rzeczami, które przyjmujemy, powodować podrażnienie, ale również też może sprzyjać nowotworom przełyku.
Mhm.
Mówię tutaj, to nie jest tak, że ktoś, kto pije gorącą herbatę, będzie miał raka przełyku, żeby to nie było tak zrozumiane, ale osoby na przykład, które ja znam takie, które prawie że wrzącą herbatę piją. To jest bardzo silne podrażnienie przełyku, rozpulchnienie błony śluzowej, zwiększona jej podatność, no ale to też takie oparzenie, które musi się zagoić, więc to też powinniśmy na to zwracać uwagę, żeby nie pić tak gorących płynów, a bardzo często jest też tak, że herbata musi być bardzo gorąca, parząca wręcz.
Tak.
A to nie jest dobre właśnie, dlatego na to zwracam uwagę, bo nie ma tych nowotworów przełyku dużo, chociaż teraz jest wzrastająca ilość, ale jednak jednym z czynników jest właśnie przyjmowanie bardzo gorących płynów, picie bardzo gorących płynów nawykowe.
<laughs> Bardzo serdecznie dziękuję pani profesor. Państwa zachęcamy do picia ciepłej herbaty, a co do pozostałych płynów, to pozostawiamy do decyzji. Do zobaczenia. Dziękujemy bardzo.